Dzień dobry, cześć i czołem, kochani.
Witamy bardzo serdecznie.
Witam Was Monika Cywińska.
Kasia Kamionka.
Jesteśmy w pięknym miejscu, w którym już 17 lutego rozpocznie się warsztat kurs pozytywnej dyscypliny dla rodziców, którzy chcą być wspierającymi, jeszcze bardziej wspierającymi swoich dzieci. No i cóż, i my tu z Kasią różne rzeczy robimy, żeby Wam o tym kursie opowiedzieć. Robiłyśmy już wywiady, piszemy dla Was posty, ale wpadłyśmy na pomysł, że jako że lubimy ze sobą gadać <laughs> i lubimy w ogóle, żeby była rozmowa.
I mamy dużo do powiedzenia.
I mamy dużo do powiedzenia, tak.
<laughs>
I chcemy się z Wami też podzielić i Wam przybliżyć jak najbardziej tą pozytywną dyscyplinę. A fajnie się to robi we dwie. To, że będziemy sobie robić taki cykl, nie wiem jeszcze ile tego będzie, ale cykl spotkań, w których będziemy omawiać różne narzędzia pozytywnej dyscypliny. Będziemy mówić o naszych doświadczeniach, będziemy mówić też z perspektywy doświadczeń rodziców, z którymi my współpracujemy.
Też to, co może być dla Was bardzo przydatne, to jest to, że chcemy Wam pokazać taką praktyczną, konkretną stronę pozytywnej dyscypliny. To, co mnie bardzo ujęło w tym nurcie, bo zanim poznałam pozytywną dyscyplinę, zgłębiałam też, że tak powiem, inne kierunki.
Tak.
Natomiast to, co mi się tutaj bardzo podoba, to to, że jest konkret, że są 52 narzędzia, takie metody, sposoby, które pomagają dogadać nam się z dzieckiem w różnych sytuacjach. Więc to jest coś, co jest dla mnie osobiście mega plusem i ja bardzo serdecznie to polecam.
Tak, ja też zawsze opowiadam taką historię, jak pierwszy raz się zetknęłam z książką Pozytywna Dyscyplina i ujęło mnie to właśnie, że ona jest wdrażalna. No więc i bardzo fajną opcją, którą zrobiły osoby, które całą tą pozytywną dyscyplinę zaczęły wprowadzać, to że stworzyli takie karty, 52 karty, które są takimi fiszkami, które zawierają, opisują w skrócie najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o właśnie te narzędzia pozytywnej dyscypliny, te aż 52 narzędzia i 52 karty. Jedna karta na jeden tydzień roku. No i dzisiaj losowałyśmy taką kartę,
U mnie, jeszcze powiem tak, że u mnie zadziałało to tak, słuchajcie, że ja jak zaczęłam moją przygodę z pozytywną dyscypliną, to sobie włożyłam te karty do torebki i czasami jak stałam w kolejce po coś, albo jechałam autobusem w korku, to sobie po prostu wyciągałam te karty i patrzyłam, co by mogło u mnie zadziałać, bo na początku, wiecie, no znałam kilka tych narzędzi po kursie, natomiast nie było to dla mnie takie naturalne i dobra, takie zachowanie, to ja od razu wiem, jak się zachować, więc żeby sobie to przybliżyć i wdrożyć, to wpadłam na taki świetny pomysł. Dzisiaj, słuchajcie, wylosowałyśmy z Moniką kartę. Jest to narzędzie pod tytułem Plan działania.
zwany również grafikiem rytuałów.
Przeczytam Wam, co jest napisane na tej karcie, a potem pozwolimy sobie z Moniką dodać nasze doświadczenia i omówić to na nasz sposób. Otóż, plan działania. O co tutaj chodzi? Pomóż dzieciom tworzyć plany, aby zachęcić je do rozwijania samodyscypliny. Punkt pierwszy. Twórz plany razem z dzieckiem. Wy tego nie widzicie, ale słowo razem jest tutaj napisane drukowanymi literami. To naprawdę jest bardzo ważne, żeby to było robione wspólnie. To nie ja jako mama, osoba doświadczona, starsza, etc., etc. tworzę ten plan, tylko tworzymy to razem z dzieckiem.
Punkt drugi. Podczas burzy mózgów wymieńcie wszystkie czynności, które trzeba wykonać rano. Wstawanie, mycie zębów, ubieranie się. Albo wieczorem. Kładzenie się spać, czytanie bajki na dobranoc, robienie porządku w pokoju lub podczas odrabiania pracy domowej. 3. Zrób dziecku zdjęcie, kiedy wykonuje każdą czynność. 4. Niech plan stanie się szefem. Zamiast przypominać dziecku, co należy zrobić w następnej kolejności, spytaj, co jest kolejnym krokiem na liście zadań? Albo na co byliśmy umówieni? Co jest kolejnym punktem w naszym planie? Punkt piąty. Nie odbieraj dziecku poczucia sprawczości, proponując nagrody. Ja Wam, słuchajcie, powiem, jak to było u mnie. Ja jeszcze powiem, że ja mam dwójkę dzieci, bo to jest ważne. Nie, jak ktoś nas słucha pierwszy raz, to może warto o tym powiedzieć. Ja mam dwójkę dzieci, mam 7-letnią Zuzię, która jest teraz w pierwszej klasie i Krzysia, który ma prawie 4 lata i w tym roku zaczął swoją przygodę z przedszkolem. Monika też ma dwójkę, trochę starsze dzieciaki.
Tak, ja też mam dwójkę, ale wprowadzałam pozytywną dyscyplinę, znaczy to narzędzie już jakiś czas temu, oczywiście ono dalej ewoluuje. Ja mam 10-letnią Alicję i 7-letniego Tymka. No ale dobra, Kasia, opowiedz, jak to było u Ciebie.
Więc u mnie to było tak, że wtedy pamiętam, Zuśka miała około 4 lat i te poranki były, jakby to powiedzieć, lekko problematyczne. To znaczy wyjście z domu nie było oczywiste i było w różnym humorze wychodziłyśmy z tego domu. Więc jak zobaczyłam ten plan działania, a ja w ogóle jestem, moim drugim imieniem jest organizatorka, więc ja bardzo lubię właśnie takie plany, grafiki, więc to wiecie, to było też bardzo w zgodzie ze mną. I jak wylosowałam sobie tą kartę, to pomyślałam, spróbuję, zobaczę, co z tego wyniknie. I pewnego popołudnia, bo to jest naprawdę warto sobie zaplanować taką dłuższą chwilę, tego się nie robi w 5 czy 10 minut, zwłaszcza jeżeli pracujemy z takim dzieckiem, które ma, nie wiem, 4, 5, 6 czy 7 lat, to warto sobie zaplanować trochę dłuższą ilość czasu. I my zrobiłyśmy tak, że słuchajcie, poszukałyśmy w takich gazetkach, czasopismach zdjęcia osób, które wykonują różne czynności. Czyli ktoś tam pił wodę, było zdjęcie, że ktoś się ubiera, ktoś się czesze. I takie po rozmowie z Zuzią wybrałyśmy sobie kilka takich zdjęć a propos czynności, które robimy rano, które rzeczy mają być zrobione przed wyjściem rano. Wycięłyśmy to, chyba ja to wtedy wycinałam, natomiast razem przykleiłyśmy to na dużą kartkę. I to było tyle fajne, że ja naprawdę widziałam, że ona jest zaangażowana, że jak było tam jakaś dziewczynka, to rozmawialiśmy o tej dziewczynce, to był z jednej strony to był moment tworzenia planu, ale z drugiej strony to był taki nasz wspólny czas, coś, co naprawdę robiłyśmy razem i to jest bardzo ważne, żeby robić to wspólnie z dzieckiem, żeby pozwalać mu się w to angażować. I następnego dnia jakby omówiłyśmy to sobie, że to są czynności, które wykonujemy, I wybrałyśmy to wspólnie. I później ja powiedziałam Zuzi, że dla mnie nie ma większego znaczenia, czy ona najpierw się ubierze, czy ona najpierw zje. Chciałam, żeby umyła zęby po jedzeniu, bo jakby dla mnie to było ważne, natomiast wiem, że są rodziny, gdzie się myje zęby, jak tylko dziecko wstanie, więc to już jest kwestia, że tak powiem, indywidualna. Natomiast powiedziałam, że od niej zależy kolejność, w jakiej te rzeczy zostaną wykonane. I wiecie, to jest po prostu, byłam sama bardzo zaskoczona, bo robiąc to, to wiecie, miałam takie, że nie byłam, mówię, dobra, zadziała, nie zadziała, nie wiem, sprawdzę to. Natomiast ona faktycznie wstała następnego dnia i zaczęła wykonywać te rzeczy. To jest niesamowite. Ona w ciągu chyba, nie wiem, tam ilu, 20-25 minut była po prostu gotowa do wyjścia. Oczywiście ja zrobiłam śniadanie. Natomiast bardzo dużo rzeczy ona wykonała samodzielnie, była przy tym naprawdę zadowolona, szczęśliwa, odhaczała sobie to, co wykonała. I powiem Wam, że od tamtej pory jest to jedno z moich ulubionych narzędzi, dlatego że sprawdziłam i działa. U mnie przynajmniej zadziałało. Dlatego szczerze, ze szczerego serca Wam polecam.
No tak.
Jak było u Ciebie, Monia?
No u nas poranki to był hardcore po prostu. Moje drugie imię to chaos. <laughs> Taka jestem. <laughs> I to jakby długo się broniłam w ogóle przed tym grafikiem i wiem, że dużo jest takich osób jak ja, które gdzieś tam kojarzą grafik, plan jako coś, co ich będzie wiązać, co będzie dla nich ograniczające, a nie wyzwalające. No i to jest, może tak się zdarzyć, że tak będzie, jeżeli podejdziemy do tego może zbyt sztywno. Grafik, rytuał, plan dnia naprawdę może być uwalniający, bo po prostu może Ci dać przestrzeń na zrobienie tych różnych rzeczy, które chcesz zrobić. Uświadomienie sobie, że nie wszystkie rzeczy, które chcesz zrobić, jesteś w stanie zrobić w danym dniu i odpuszczenie sobie po prostu niektórych rzeczy, bo po prostu się nie da. Więc dla mnie to było w ogóle wielki zwrot. To było jedno z podstawowych narzędzi pozytywnej dyscypliny, które ja zaczęłam wprowadzać jako pierwsze. I co było dla mnie trudne? Trudne było, znaczy myśmy to robili rysunkowo, bo moje dzieci są mocno plastyczne, lubią rysować. Znaczy Alicja lubi rysować, Tymek tam był wtedy 2,5 roczku, jak pierwszy raz to robiliśmy, więc to było na zasadzie, że mu dam kawałek plastelinki, a on tą plastelinką tam gdzieś ozdabiał ten plan. Chodziło o to, żeby to było jak najbardziej zrobione przez nich, żeby oni czuli, że to są twórcami tego dzieła. No i oczywiście chodziło też o to, żeby oni wymyślali, co jest do zrobienia, żeby to oni powiedzieli, co jest do zrobienia rano, żeby to oni zaplanowali czynności po kolei. I jedyne, no ale w ograniczonym wyborze, czyli że no okej, możemy robić różne rzeczy. Tak jak, nie wiem, mój Tymuś kiedyś powiedział, że chciałby rano zaczynać dzień od zjedzenia tabliczki czekolady. No to na to się zgodzić nie mogę, ponieważ to jest niezgodne z naszymi innymi zasadami dotyczącymi jedzenia słodyczy. Natomiast możemy zacząć dzień od kieszonkowego musu owocowego i to go, że tak powiem, to był jego pomysł, tylko zmodyfikowany. Więc takie różne rzeczy warto pamiętać, że im bardziej plan jest stworzony przez dziecko, im bardziej tam są jego pomysły, im bardziej on jest wykonany przez dziecko, tym lepiej. Bo ono wtedy chętnie się w to zaangażuje. No i teraz w tych naszych, podobnie jak Kasia, my nie mamy, ja się zgadzam na to, żeby w tym naszym planie pewne rzeczy były zamienione miejscami. Na przykład może dzisiaj ktoś chce umyć najpierw zęby, a potem się ubrać, albo na odwrót. Natomiast są pewne takie tak zwane punkty graniczne, czyli na przykład o tej godzinie rzeczywiście już musimy zacząć się ubierać i to już jest moment, kiedy musimy się zacząć ubierać sprawnie. Tak jak wieczorem jest moment, kiedy już mamy, zapraszam na czytanie książeczki i zapraszam na nie wszystkie dzieci, które mają zrobione wszystkie inne punkty z grafiku wieczornego rytuału. I o ile pewnymi rzeczami można żonglować tam, bo ktoś tam chce się jeszcze czymś pobawić, a ktoś tam woli posprzątać później, a ktoś tam jeszcze się nie chce kąpać, to okej, pod warunkiem, że potem tak szybko się wykąpiesz, że będziesz gotowa, gotowy na ten moment, kiedy już jest czytanie książeczki, bo ja o godzinie, bo dla mnie jest ważne, żeby o tej godzinie, o której jesteśmy umówieni, zgasić światło i żeby dzieci już były w łóżku albo wyszły z domu w przypadku poranka. To, co jest dla mnie też takim moim doświadczeniem, bo myśmy już tych grafików zrobili, nie wiem, czy no dziesiątki to na pewno. W tej chwili moje dzieci już są starsze i umieją pisać. Tymek się uczy pisać, jest w pierwszej klasie, ale już pisze bardzo dobrze. No to oni już nie robią tych rysuneczków, po prostu robią listę rzeczy. Tymek sobie tam jeszcze lubi coś dorysować. Lubią mieć oddzielne plany. Kiedyś mieliśmy wspólny, bo kiedyś też to miało sens. Teraz nie ma sensu, bo mają różne rytmy i te poranki po prostu dla każdego z nich są w innych momentach się dzieją różne rzeczy. Więc jakby tutaj to wszystko trzeba modyfikować i dostosowywać i tak naprawdę to, co chcę Wam powiedzieć, to że po każdych wakacjach, po każdych feriach, po każdych lockdownach musieliśmy robić nowy grafik. <laughs> Oni wszystko zapominali i musieliśmy to robić na nowo. Dlaczego? Dlatego, że zrobienie tego grafiku to jest nie tylko po to, żebyśmy potem mogli się na niego spojrzeć i powiedzieć sobie, aha, to teraz jest to do zrobienia, bo to czasami naprawdę, wiecie, jak te dzieci rano wyglądają, jakie są nieprzytomne i że oni naprawdę potrzebują tego spojrzenia na ten grafik, bo dla mnie to było niewiarygodne, że oni tego po prostu nie pamiętają, ale oni, szczególnie jak byli młodsi, naprawdę tego po prostu nie pamiętali i stali i mówili, mamo, ale co ja mam teraz zrobić, ale co ja mam teraz zrobić?
Mhm.
I oni nie wiedzieli, co mają teraz zrobić, ponieważ do tej pory polegali na mnie.
I ich uwaga, i mieli inne części mózgu aktywne i byli ukierunkowani na to, żeby ktoś im odtwórczo, tak.
Odtwórczo, tak? Jeżeli mama powie zrób to, to on to robi, ale to nie powoduje, że ja się skupiam na tym, co mam zrobić, bo i tak mama mi za chwilę powie, co mam zrobić następnego dnia i kolejnego, więc ja się na tym nie skupiam.
Tak.
Skupiam się na pytaniu, co teraz, albo co mam zrobić.
Dokładnie. I teraz zapnij guziki. Zapiął 3, ale 4 pozostałe zostały. Zapnij następny, załóż drugiego buta, umyj zęby też na górze. No i to dochodziło do takich absurdów, że oni po prostu byli w takim oczekiwaniu nieustającym na to, żebym ja mówiła im, co mają dalej robić, co było dla mnie straszne, bo wiecie, że rano sami macie mnóstwo rzeczy do zrobienia i wolelibyście, żeby oni już robili te rzeczy po prostu, a nie nadzorować ich z każdą jedną pierdółką. Więc to, co chciałam powiedzieć, że robienie tych planów, to nie to, że macie plan i on po prostu będzie działał po feriach czy po świętach, tylko że trzeba go zrobić często od nowa. Znaczy możecie sprawdzić, tak? Moim dzieciom się nie chce już robić tych planów. Ale przychodzą takie po tygodniu Saigonu, po sajgonowych poranków, tak zwanych poranków kojota, oni po prostu mówią, mamo, chyba trzeba zrobić plan. I oni już sami przychodzą i mówią to, więc to jest, uważam to, czytam to jako wielki sukces, bo nie ukrywam, że mieliśmy duży kryzys, jeżeli chodzi o to. Polecam pozwolić doświadczyć naturalnych konsekwencji braku planu i nie ratować swoich dzieci od tego, jak trudne jest to, że nie wiem, zapomniałam pracy domowej, nie mam stroju, mam kolejne nieprzygotowanie, albo pani na mnie się złości, że nie wiem, w przedszkolu jestem, albo weszedłem w połowie śniadania do przedszkola i pani się złości, tak? Albo po prostu ja też się z tym źle czuję. Więc coś tutaj sobie zapisałam.
To ja jeszcze w międzyczasie dodam, że słuchajcie, też nie wymagajmy od siebie i od dzieci tego, że ten plan ma działać w 100% do końca naszych dni, jest po prostu jeden ustalony.
No.
Po pierwsze jest tak, że plan jest skuteczny i dobry, jak działa w 80%, czyli dajmy sobie i naszym dzieciom takie pozwolenie na to, że nawet jeżeli okej, fajnie, że we wtorek i w środę to zadziałało, a w czwartek z jakichś powodów nie wyszło, tak, bo może dziecko za późno się położyło spać, a może wstało z bólem czegoś, teraz też jest taka pogoda, która no w różny nastrój nas może wprawić, więc jeżeli w ten czwartek to nie zadziałało, to jakby miejcie na uwadze to, że to nie znaczy, że ojej, pozytywna dyscyplina nie działa, plany są do bani, ja w ogóle nie robię tego, tak?
Z moim dzieckiem to nie wyjdzie, nie?
Dokładnie, tylko weźmy pod uwagę to, że nawet jeżeli przez kilkanaście dni było ok, a raz czy dwa nie jest, może coś zmodyfikujmy, może dodajmy, może porozmawiajmy, zapytajmy dlaczego, co by pomogło, tak? Natomiast to nie jest tak, że raz zrobicie plan i on już będzie ever i zawsze działał.
Mhm.
Też to jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, znaczy tak właśnie, to jest bardzo ważne, bo ludzie się zniechęcają, a poza tym jest coś takiego jak efekt nowego. Jak robię nowy grafik, to dzieci przez jakiś czas mówią, o, pamiętają, że wczoraj robili grafik, przedwczoraj robili grafik, 3 dni temu robili grafik, ale już czwartego dnia to już nie jest coś nowego.
Niekoniecznie.
I oni po prostu już im to spowszedniało, już wchodzą w te stare, poprzednie schematy takiego rozleniwienia, już jest taka pokusa, więc też jakby nie bądźcie w tym wytrwali i to, co jest ważne, odwołujcie nie, żeby wyjść z tego roli tego, co mówi, żeby zapiąć kolejny guzik, to warto, żeby odwoływać dzieci do planu. Co jest do zrobienia? Zadawać pytania, tak? Te pytania pewne ciekawości, czy pytania motywacyjne to inne narzędzie pozytywnej dyscypliny, czyli zamiast mówić kolejne polecenia, które właśnie wyłączają dziecku zaangażowanie, bo ono zaczyna być odtwórcze, to mówić, co masz następnego w swoim grafiku rytuałów, co jeszcze jest do zrobienia, która jest teraz godzina, ile jeszcze rzeczy potrzebujesz zrobić, ile masz na to czasu, jaki masz na to plan, żeby wyrobić się w 15 minut z tym, tym i tym, od czego zaczniesz? I tego typu rzeczy pomagają, że dzieci czasem same sobie zadają takie pytania. Naprawdę, moja córka ma 10 lat, zaczęłyśmy pozytywną dyscyplinę jak miała 4 i już widzę, że to procentuje, a mówię to do Was, może Wy jesteście bardziej na początku i jeszcze nie widzicie tych owoców, a u starszego dziecka już to bardziej widać i to naprawdę, ja miałam wiele razy takie myśli, że to wszystko nie działa, to wszystko nie działa, no moje dziecko jest po prostu, nie wiem, coś z nim jest nie tak, albo ze mną coś jest nie tak, albo z tą pozytywną dyscypliną coś jest nie tak, ale to po prostu po jakimś czasie dopiero widać, jak to zaowocowało. To jest też ważne, żeby czasem zmieniać ten plan, bo czasami dla nich sama zmiana, tak jak zmiana obowiązków, nie? Że czasami komuś już się coś znużyło i dzieci lubią odmianki. I czasem po prostu zamienienie kolacji z kąpielą już robi, że jest coś, tak, jest coś innego, a z czasem też te dzieci, szczególnie starsze, będą chciały po prostu bardziej elastycznie tym planem zarządzać i o ile jest to w Twoich granicach, o ile jest to w Twoich granicach, to oczywiście można na to pozwalać i myślę, że to też jest warte pamiętania.
Jakąś różnicę, jest coś nowego.
Także
To jeszcze ostatnia rzecz z mojej strony. Warto, słuchajcie, iść w te plany, dlatego że to trochę zdejmuje odpowiedzialność z naszych barków, bo jak faktycznie jest tak, jak Monika mówiła, że dzieci przyzwyczajają się, albo my przyzwyczajamy nasze dzieci do pewnych rzeczy. I jeżeli jest tak, że my za dziecko robimy, nie wiem, na początku śniadanie, ubieramy i nie dajemy im możliwości, żeby same to zrobiły, to dzieci po prostu się do tego przyzwyczajają, bo jest łatwiej, szybciej, wygodniej, jak mama wszystko zrobi. Natomiast w momencie, kiedy mówimy, co jest następne na naszym planie poranka, to już nie jest, że mamy to zrobić, bo mama mówi, bo mama gdera, bo mama przypomina, bo mama tego od nas chce, tylko właśnie dajemy tą odpowiedzialność, trochę zrzucamy to na ten plan, który zrobiliśmy razem, a skoro zrobiliśmy go razem, jest to nasza odpowiedzialność, to dziecko też, jest to nasza umowa, dziecko też jest takie, wiecie, czuje się odpowiedzialne za to, bo razem to tworzyliśmy i dziecko też się zgodziło na to, tak, ustaliliśmy to wspólnie, że to będzie działało, więc to jest, ja lubię też ten efekt, że to zdejmuje ze mnie tą całą odpowiedzialność.
to jest nasza umowa. Bardzo łatwo, przynajmniej mi jest wpadać w ten tryb mamy, która wyręcza, jest pobłażliwa, chce dywanik czerwony rozłożyć swoim dzieciom i mnie ten demon, ja to nazywam demon Matki Polki, <laughs> ten demon Matki Polki mnie często zabiera. I wczoraj, tak szybciutko Wam opowiem, moja córka miała niedawno urodziny i w tym weekend je urządzaliśmy, miałam dwie imprezy, poprosiłam ją o pomoc i ona mi powiedziała: mamo, ale to nie jest mój obowiązek. Co mi po prostu wbiło nóż w serce. Ja mówię: Jezus Maria, gdzie popełniłam błąd? Przecież już było tak dobrze. Do tej pory wszystkie urodziny urządzaliśmy razem. Co się stało? Jestem najgorszą matką na świecie. Co jest grane, nie? I poczułam się okropnie, ale poszłam po rozum do głowy. Zrobiliśmy spotkanie rodzinne wieczorem po tych urodzinach i po prostu powiedziałam im o swoich uczuciach. Starałam się to mówić nie z takiego, że ja ich obwiniam albo mówię, że jestem najgorszą matką na świecie, czyli siebie obwiniam, tylko z takiego, słuchajcie, ja się czuję naprawdę słabo z tym, jak ty mi mówisz, że to jest mój obowiązek, bo to są twoje urodziny i do tej pory wszystkie takie rzeczy robiliśmy razem i no po prostu było mi bardzo przykro i zastanawiam się, co możemy zrobić inaczej, żeby następne urodziny i w ogóle różne czynności, o które was, rzeczy w domu, które robię, żebyście się bardziej mnie angażowali, bo gdzieś tam, gdzieś tam to się nam zagubiło. Ja już mniej więcej wiem dlaczego i gdzie się to zadziało. Znaczy generalnie mamy też, no, z różnych względów to się zadziało. Natomiast fajnie, że cieszę się, że to zauważyłam, cieszę się, że o tym powiedziałam, cieszę się, że udało mi się powiedzieć nie z punktu winy na siebie czy moje dzieci. No i moje dzieci powiedziały mi, słuchajcie, że one nie wiedziały, że ja się tak czuję. No i tak mi przyszło do głowy, żeby Wam też to powiedzieć, że możecie powiedzieć swoim dzieciom, nie po to, żeby wzbudzać w nich poczucie winy, tylko że oni po prostu mogą nie wiedzieć, jak Wy się czujecie z tymi porankami, że musicie tak wszystko wokół nich robić. Nie, ale tylko jest ogromnie ważne to, żeby właśnie zachować intencję szukania rozwiązań, a nie winnych, tak? Bo jeżeli poczucie winy kotwiczy jeszcze bardziej rodzica w tych, czy w ogóle życiowe sytuacje, w tym miejscu, w którym są, albo jeszcze pogarsza sprawę. Więc kiedy ja powiedziałam im tak po prostu z takim, słuchajcie, no nie chcę, żeby tak było, nie wyobrażam sobie, że tak będzie, gdzie to się zgubiło, co się stało. No i usiedliśmy razem, był wielki przytulas i tak dalej. I myślę, że tak samo możecie ze swoimi dziećmi porozmawiać o tych porankach. I dzisiaj jeszcze na deser wylosowałam taką kartę, bo ja też codziennie publikuję karty, ostatnio są to karty pozytywnej dyscypliny, różne karty publikuję, ale ostatnio pozytywnej dyscypliny. Wzmacniaj swoje dzieci. Dziel się z dziećmi kontrolą, aby mogły zdobywać umiejętność zarządzania własnym życiem. Ucz dzieci, tutaj są takie 5 punktów. Ucz umiejętności życiowych. Wspólnie skupiajcie się na rozwiązaniach. Miej wiarę w swoje dzieci, bo naprawdę oni wszystko to potrafią zrobić. Chociaż naprawdę w momencie, kiedy oni są tak odtwórczo nastawieni, może się wydawać, że nie. Odpuszczaj małymi porcjami, ważne.
Zwiększaj samoświadomość dzieci, pytając, jak się czujesz, co myślisz, w jaki sposób to wpływa na to, czego chcesz w życiu. Więc taka na koniec wskazówka, że warto wyjść w ogóle od tej rozmowy. Jak się czujecie z tymi porankami czy wieczorami, które są takie trudne dla Was, dla mnie. Ja się czuję tak, a Wy jak? Co możemy z tym zrobić? I wtedy też już od razu jest większa chęć do współpracy.
Inna energia temu towarzyszy. Dokładnie.
Tak. No cóż, to chyba myślę, Kasia, że tyle.
Na dzisiaj wystarczy.
No dzisiaj starczy, nasz pierwszy filmik. Aha, wybij piątkę. <laughs>
Jeżeli znaleźliście treści, które były dla Was pomocne, albo wiecie, że mogą przydać się innym rodzicom, których znacie, to będzie nam bardzo miło, jak udostępnicie ten filmik, żeby trafił do jak największej liczby odbiorców, rodziców, żeby faktycznie wychowywać dzieci w takim poczuciu, że zarówno my jesteśmy ważni, jak i dzieci są ważne. Nasze potrzeby są ważne i potrzeby dzieci też warto, żeby były zauważone. Także udostępniajcie, ślijcie dalej w świat. Kto jest zainteresowany i ma ochotę zgłębić ten temat jeszcze bardziej, to będzie nam bardzo miło, jak się spotkamy na naszych warsztatach.
Tak, nasz kurs się zaczyna 17 lutego, ale już tylko do 24 grudnia jest w przedsprzedaży, więc jeśli masz ochotę złapać swoje miejsce w tej wyjątkowej cenie, no to do dnia Wigilii masz taką możliwość i serdecznie Cię do tego zapraszamy.
Masz taką możliwość. Cudownego dnia dla wszystkich.
Cudownego dnia. Cześć!
Cześć!